Dobry, dzień dobry, szczęść Boże wszystkim realnym i wirtualnym podróżnikom, którzy mogą na chwilę się przenieść w przestrzeni, w czasie i w internecie do tego, żeby pojeździć po leśnych trakach. Dzisiaj pojedziemy singlem trackiem Szklarska Poręba. To jest miejsce, które jest zawsze zaskakujące, ale tych single tracków jest dużo w pętli rowerowej Olbrzymy. Ten akurat jest taki, który pozwala nam przemieścić się z Białego Kamienia do na przykład Jakuszyc. I dzisiaj będziemy nim jechać, sprawdzimy, jakie są warunki tego fantastycznego przejazdu. A towarzyszyć nam będzie dzisiaj płyta Grzegorza Turnaua, Historia pewnej podróży. Śpiewamy sobie razem z Grzegorzem Turnauem, tak będziemy to robić, bo ta płyta jest niezwykła, bo pokazuje twórczość Marka Grechuty na nowo przeinterpretowana przez Grzegorza Turnaua, który był przecież jego fanem i który go spotykał jeszcze w czasach piwniczych, czyli piwnicy pod Baranami. No, lećmy tym sing-trackiem i zobaczmy, jak piękne są Karkonosze od strony tutaj Jeleniej Góry Szklarskiej Poręby i w tej przestrzeni. Może uda się nam dzisiaj dojechać na Szrenicę, ale od czeskiej strony. Niech nam się uda.
Wśród drzew schylonych o północy, wśród jasnych widów złego mroku, coś się przemienia w naszej mocy. Ktoś się porusza z naszym krokiem, kiedy tak idziesz w szumnej szacie, a wiatr ją targa i rozwiewa. Nie bój się, ty nie idziesz sama. Błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp, i twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam. Błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp, i twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam, taką cię znam. Nie ma się czego bać, nie ma się czego bać, to tylko księżyc idzie srebrne chusty prać, to tylko cicha trawa Trawa wśród kamieni i wiesz, ludzie,
Nie ma się czego bać, nie ma się czego bać. Srebrne chusty prać, tylko się Ludzie, ludzie są dziećmi dużymi.
Błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp i twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam. Błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp i twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam, taką cię znam, taką cię znam.
Wyjeżdżamy z tego single tracka na Polanę Jakuszycką. Może się nam uda wjechać od strony czeskiej w Karkonosze. E, testuję taki jeden ślad, ale muszę dojechać do Harrachowa. E, <laughs>
Nie wiem, nie wiem o trawie, będę ci śpiewał o niej, póki się nie dopasą do jutrzni kare konie. Nie wiem, nie wiem o maku, w nim ci buduję zamek, gdzie przed pięć luster wiedzie trzysta sześćdziesiąt klamek.
Dalej nie pojadę, ale to już jest po czeskiej stronie rzeczka z pięknym wodospadem, który jest poniżej. My będziemy lecieć do góry. Spróbujemy <laughs> zobaczyć Trzcianicę od strony czeskiej.
Gdziekolwiek będziesz, cokolwiek się stanie, będą miejsca w książkach i miejsca przy stole.
Przy takiej kaskadzie właściwie zaczynam rozumieć, dlaczego woda Chrztu Świętego jest tym znakiem, raczej materią, w której zanurza się, no, w tym przypadku najczęściej główkę dziecka, czy się polewa, chociaż w prawosławiu kąpie się w ścielnicach, bo Rzeczywiście ta woda oczyszcza. To jest piękny ruczaj, zdrowa woda. Jak się jest w Ziemi Świętej, ogląda się Jordan, tam gdzie został Chrystus ochrzczony, to jest ona zabrudzona biologicznie, aż trudno tam wejść, bo jest taka zielona, zabełtana. Ale czysta, żywa woda, o której mówi Jezus, eh, <laughs> daje niezwykłe poczucie, że nie tylko nawilża, oczyszcza, eh, że nas obmywa, eh, ale daje też poczucie pewnej bystrości, zwłaszcza ten górski potok. Pamiętam, jak kiedyś ochrzciłem dorosłego człowieka i polałem mu głowę wodą, powiedziałem, nie masz żadnego grzechu, e, jesteś oczyszczony. To było dla niego szokujące, bo był już ponad dwudziestoletnim mężczyzną. Trudno by było mu uwierzyć, ale chrzest zawsze gładzi wszystkie grzechy. Więc warto być ochrzczonym i z tego korzystać. Z tej łaski, jako strumienia żywej wody.
Gdziekolwiek będziesz, cokolwiek się stanie, będą miejsca w książkach i miejsca przy stole. Kasztan kiedy kwitnie lub owoc otwiera, będą drzewa, ulice, ktoś nagle zawoła, ktoś do drzwi zapuka, pamięć przyniesie, z kwiatem, z godziną, z kolorem. Gdziekolwiek będziesz, cokolwiek się stanie.
Zawsze mam taki lęk pierwotny albo takie głupie myśli, że jestem trzydzieści kilometrów od domu, a w tych górach, gdzieś w jakimś lesie czeskim pęka mi opona, albo dętka, schodzi powietrze, albo łańcuch się rwie, to wtedy czeka mnie trzydziestokilometrowy spacer z rowerem. W ogóle dobrze, że mam G P S a i wiem, gdzie jestem. Ech. Archaniele Rafale, chroń mnie w tych szalonych podróżach, bo takim jesteś podróżnikiem i przyjacielem podróżników i patronem, żeby się nic nie stało. Amen. Vosecka Bouda, tysiąc dwieście sześćdziesiąt metrów w Karkonoszach nad poziomem morza, bezpośrednio nad Halą Szczawnicką. Tam są wejścia na szlak, ale jest znak, że niestety nie można rowerem. No i ta perspektywa, która się tu rozciąga, jest niezwykła. Cała panorama Karkonoszy od czeskiej strony, od południowej. Można się też posilić i wypić piwko. Niestety nie będę tego czynił, bo przede mną poważny zjazd i jeszcze przez granicę.
Wykoszone, na pochyłościach rozłożone paski, żółte, zielone wstążki od orlaski.
Kończy się ten dzisiejszy szlak, ten finał.
To skrzydła ptaka wśród zboża szpalerów.
Tutaj na tej sudeckiej wyżynie <laughs> przed Halą Szrenicką, na tej Bołdzie.
Lanckorona, Lanckorona, rozłożona gdzie osłona od spiekoty i od deszczu, od tupotu szybkich spraw.
<laughs> Dzisiaj Marek Grechuta, z którym śpiewałem piosenki, mówi: ludzie są dziećmi dużymi. Ten doskonałe, to doskonałe słowo pasuje do rymu, ale i ma w sobie jakąś pewną magię. Ludzie są dziećmi dużymi. A ja dzisiaj też jestem dzieckiem dużym i dlatego po prostu będę leżał na tej sudeckiej łące. Podążę w tą stronę i po prostu nie zamierzam się tutaj ruszać przez przynajmniej dwadzieścia minut. Żałujcie, że dzisiaj tutaj razem nie jesteście.
Lanckorona rozłożona gdzie osłona od spiekoty i od deszczu, od tupotu szybkich spraw.
To piękne miejsce.